Łyżwiarstwo figurowe to wciągający temat, dlatego u nas goście z uczniowskiego klubu sportowego Mors Dębica, czyli o łyżwiarstwie figurowym sobie porozmawiamy. Maria Mordarska-Jankowska, trenerka, oraz zawodnicy Julia Kupiec i Jan Krzysztofek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, jak widzicie takie obrazki, że łyżwiarstwo figurowe w telewizji, to serce się cieszy, bo to jest wasza ukochana dyscyplina. Pani trener, jak, jak, jak to się zaczęło w ogóle z łyżwiarstwem figurowym? Jak to się u pani zaczęło? Bo tam był Kraków, były Katowice, było wicemistrzostwo Polski i w końcu w Dębicy pani wylądowała z łyżwami.
Tak, zgadza się. No, no to była akurat u mnie była to pasja od samego początku. Namówiłam rodziców na, na to, żeby mnie zaprowadzili. I, yy, i tak się zaczęło. No, pasja się rozwijała równocześnie yy, razem z muzyczną pasją, bo kontynuowałam też naukę w liceum muzycznym, ale to mi dzięki temu pomogło, bo jest to słuch, interpretacja muzyki, tak, odzwierciedlenie tego wszystkiego w programach, więc to tylko było na plus, jak chodzi u mnie.
Tak, bo trzeba mieć dobry słuch tutaj w tej dyscyplinie sportu. Bez tego ani rusz. No to teraz przechodzimy do naszych zawodników, którzy się rozpędzają w tej dyscyplinie. Julia, opowiedz, ile masz lat, od ilu lat już na lodzie?
A mam czternaście lat i od ośmiu, prawie dziewięciu lat y, na lodzie.
To sobie tak ustaliliśmy, że większość życia na lodowisku.
Tak.
Dlaczego te łyżwy z ząbkami? Bo to są właśnie łyżwy figurowe. Jak to się zaczęło?
Um, zaczęło się od tego, że poszłam na mm, rewię, y, gdzie były moje przyjaciółki, mnie zaprosiły. Od razu mi się to spodobało bardzo.
W Dębicy.
Tak.
No bo właśnie to między innymi też robicie w tym klubie.
Tak. I y, bardzo mi się spodobało, namówiłam rodziców i od, tem, od tamtego czasu jeżdżę.
Janek, a ty? Hokeista miał być, piłkarz.
E, tak, na początku chodziłem na piłkę, ale po jakimś czasie moje siostry zapisały się na łyżwy. Moja mama namówiła mnie, żebym poszedł na jeden trening z nimi i bardzo mi się to spodobało, dlatego już zostałem.
No tak, bo jak już iść na lodowisko, to trzeba się ruszać, bo zimno, tak? To nie ma co stać, tylko ruszać na te łyżwy. Pani trener, to powiedzmy, jak to wygląda w klubie. No bo z jednej strony sport, yy, dyscyplina, w której rywalizujecie o punkty, medale, ale z drugiej strony też przedstawienia, rewie. No tym też się zajmujecie. Widzieliśmy Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży, otwarcie, tam też byli sportowcy, łyżwiarze z Dębicy.
Byli to nasi zawodnicy.
Dokładnie, tak, którzy przygotowali spektakl ceremonii otwarcia na lodzie.
Tak, jak pan tutaj powiedział, był to spektakl, więc elementy teatru, które możemy przedstawić na lodowisku z interpretacją tej muzyki, no, no jest to, jest to piękne, bo nie tylko same skoki, nie tylko właśnie ta wartość techniczna, tylko jeszcze ten artyzm, który możemy też wyrazić siebie w tym sporcie tak naprawdę.
O, widzimy fragmenty teraz. Rozmawiamy o skokach. To poważna <laughs> sprawa, bo byłem wczoraj na, na zawodach rozgrywanych w ramach Olimpiady Młodzieży. Widziałem, jak przeżywają trenerzy, jak przeżywają to młodzi zawodnicy. Jednak dochodzi do tego momentu, że trzeba oddać skoki. I tutaj zaczynają się nerwy. Proszę powiedzieć o trudności skoków, przynajmniej takie dwa y, nam opisać, które trzeba w programie obowiązkowym y, pojechać?
To znaczy trudności, no wiadomo, że skoki z większą liczbą obrotów są zdecydowanie trudniejsze niż te,
To ja pewnie mówię o trudności dla mnie. Nie potrafiłbym się oderwać od lodu.
te, te większe, ale do takich trudnych mhm. zaliczamy aksla, luca, ale zawodnicy mają też swoje takie skoki, które uważają za trudne, inne im jest wy-, wykonać łatwiej, bo dzielimy skoki na krawędziowe i na skoki kopane, więc te, niektórzy wolą te, tak, ząbek właśnie, który jest nam potrzebny do tego w jeździe figurowej.
Czyli takie, gdzie wbijamy ząbki. Julia, jak to jest? Mówią, że jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. Ile, ile to trzeba włożyć pracy i jak się nie poddać, bo ja też widziałem, nie skupiam się oczywiście na tych upadkach, które się zdarzają, co normalne, ale imponuje mi to, jak wy szybko wstajecie i się uśmiechacie, no bo taka rola przed sędziami, żeby wypaść jak najlepiej.
Tak. Skoki nie zawsze się udają, ale trzeba próbować dalej. No tak, to często się zdarza, że właśnie upadamy, ale nie, nie wolno się poddawać, trzeba właśnie wstać i jechać.
Okej, zostawmy te upadki, teraz powiedzmy, prawdziwe piękno tego sportu to jest właśnie ten artyzm, który widzimy w tej chwili w tych obrazkach, ale Julio, powiedz, jak pracujecie na, na treningach, co robicie, bo, bo tak jak wspomnieliśmy, balet, akrobatyka, taniec, muzyka, na końcu dopiero te, te łyżwy wchodzą w grę. Jak to godzicie w, w tygodniu treningów?
No, często s- mamy też e, zajęcia na sucho przed lodem lub po lodzie. E, tańce mamy osobno, e, właśnie e, takie wysiłkowe, bardziej wzmacniające zajęcia też mamy osobno. I to trzeba jakoś godzić, trzeba na wszystko chodzić, bo wszystko jest ważne, żeby połączyć to w jedną całość.
Janku, kręci się czasem w głowie, jak robicie te piruety.
Tak, zwłaszcza, zwłaszcza przy piruetach kombinowanych. Piruet kombinowany to jest taki piruet, tak, że jest, ma kilka pozycji, na przykład waga, czyli kręcisz się w jaskółce, a potem z tej wagi musisz przejść do piruetu siadanego, czyli y, w, musi u, ugiąć kolano i wystawić nogę do przodu.
Ja domyślam się, to później noga do góry. Ja się już poprawiam w fotelu. <laughs> Siadany piruet by mi najlepiej wyszedł, ale y, rzeczywiście rozmawiałem z zawodnikami i wam się kręci w głowie. Wiem, że są różne techniki, żeby się nie zakręciło, ale rzeczywiście no, to są ludzie na lodzie. Jak sobie w tych obrotach radzić, żeby później to było cały czas tak, jak trzeba?
Tak naprawdę trzeba się przyzwyczaić też, że cały czas ym, nie widzimy jakby jednego punktu, tylko cały czas się kręcimy. No i to wszystko jest przyzwyczajenie i też praca i no, wszy- no tak.
Pani Mario, i jeszcze sędziowie, tak, którzy siedzą tam tacy, nie chcę powiedzieć posępni, ale skupieni za tymi tabletami, monitorami, okryci kocami. No i oceniają. To też jest wyzwanie dla dzieci, dla, dla tej młodzieży, żeby pojechać ten program, który fajnie wychodzi na treningach, a później przed sędziami to już jest zupełnie inna sprawa.
Jest to, jest to pewne przełamanie i to pomaga tym młodym ludziom, bo uczą się radzić ze, z, ze stresem, tak.
Ze stresem.
Jak postępować w różnych warunkach tak naprawdę. I jedni zawodnicy są bardziej startowi i lepiej im to wychodzi, natomiast zdarzają się te, też tacy, którzy muszą nad tym popracować.
A propos pracowania, zdarzyło się pani nauczyć kogoś jeździć na łyżwach, ale nie dzieci, tylko do, do, dorosłą osobę? To trzeba większego pingwinka na początku, czy...
Tak, bo nie, nie, to, to nawet inna, inny sposób tłumaczenia już jest jednak osobom dorosłym, ale jest to możliwe i tak naprawdę na naukę łyżwiarstwa figurowego nigdy nie jest za późno.
Właśnie chciałem, żeby padły te słowa. Ale najlepiej zacząć jak najwcześniej, gdzie odległość jest do, do ziemi jak najmniejsza.
Najlepiej jak najwcześniej.
No właśnie, yy, dla czterolatków, pięciolatków, dla kogo, na kogo czekacie w klubie?
Tak naprawdę tak,
Bo rozumiem, że słyszałem, że wkrótce kolejny nabór, sekcja się rozrasta, lodowisko jest, łyżwy są, no to zapraszamy.
tak, najlepiej jak najwcześniej, bo jest to sport, który im wcześniej się zacznie, tym lepiej. Tak jak pan wspomniał, te upadki, no to im bliżej do lodu, tym łatwiej się zapoznać z tym.
Tym mniej bolą, tak?
I wszystko zależy od koordynacji danego malucha, ale jeżeli jest dobrze skoordynowane, to może nawet w wieku trzech lat już zaczynać.
I a propos programu, który się przygotowuje na występy, chociażby na Olimpiadę Młodzieży, jak długo się jedzie dany program? Bo zdaje się, że nie wiem, po dwóch latach czy dwa i pół następuje zmiana programu, czyli ile z wypracowanym programem, jak długo można jeździć? Czy to jest dowolna sprawa?
To wszystko zależy właśnie, w jakiej kategorii się startuje, bo programy są od dwóch minut do dwa trzydzieści, potem seniorzy już podchodzą pod cztery minuty, więc wszystko zależy od kategorii, ale tak co dwa lata się zmienia ten program.
No to na koniec jeszcze Julia i Janek. Powiedzcie, jak reagują rówieśnicy, koledzy, którzy, nie wiem, nie wiedzieli wcześniej, że trenujecie łyżwiarstwo figurowe. Piękna sprawa. Jak reagują, jak mówicie, jeżdżę na łyżwach figurowych?
Zazwyczaj są zaszko- zaskoczeni, y, też nie wiedzą za bardzo, na czym to polega i no, chcą, żebyśmy ich zabrali na lodowisko, tak.
Na łyżwy. Janek, solista czy, czy coś w parach już?
Solista, solista.
I tak będzie.
Racz, tak, raczej tak.
Aż do Igrzysk Olimpijskich. Tego wam życzę.
No, jeśli dojdę do tego poziomu, to może się zastanowię nad tym.
Grzegorza Filipowskiego, nie wiem, znacie z YouTube'a, tego łyżwiarza, trzykrotnego olimpijczyka, Polaka. Kiwają głowami. Jak nie, to sobie wygooglują, ale rzeczywiście potrzebujemy tych Filipowskich jak najwięcej, żebyśmy znowu pokochali tę dyscyplinę, o której trochę zapominamy.
Wygooglują sobie. Potrzebujemy. Tak, a mamy bardzo dużo zdolnych ludzi i jest to możliwe.
Życzymy wam wszystkiego dobrego. Niech ten lód się trzyma yy, i żebyście się rozwijali sportowo, a o to na pewno zadba Uczniowski Klub Sportowy MORS Dębica. Specjalizacja łyżwiarstwo figurowe. Wszystkiego dobrego, dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
A jak się zapisać, to odnaleźć na
Dziękujemy.
Na Facebooku.
Facebooku klub i proszę bardzo. I wyjeżdżamy na lód.
Wszystko, wszystko jest.
Dziękuję za spotkanie. A my